Cześć. Ten filmik to jest dla mnie coś wielkiego. Ja nie będę wam tego mówić, ja wam to po prostu pokażę. Po prostu ja nie wiem, jak wy to zrobicie. O Jezu, przepraszam. Okej. Ja nie wiem, jak wy to zrobiliście, ale ja mam 216 subskrypcji. To jest dla mnie coś wielkiego, bo ja po prostu nagrywałam wakacje. I potem zrobiłam sobie bardzo długą, no nagrałam 3 filmiki i zrobiłam bardzo długą przerwę w nagrywaniu i wróciłam na YouTube w październiku, a mamy styczeń. Październik, listopad, grudzień, no i tak to ja kilka dni w styczniu, dokładnie 9, bo jest 9. To po prostu dla mnie jest coś wielkiego, że przez te 3-4 miesiące wybiło 200 subskrypcji na moim kanale. To jest naprawdę dla mnie po prostu coś wielkiego. Ja nie mam dużo filmów, one nie są fajne, one nie są nawet montowane, one są mega spontaniczne, a no. I jest to dla mnie właśnie wielkie osiągnięcie. Także w ogóle dzisiaj rano weszłam i miałam 22 zaproszenia do znajomych, weszłam godzinę później i miałam 4. Więc pełno miłych słów. Pokażę wam osoby, które pisały najmilsze rzeczy, a wysłały mi prezenty same z siebie. Po prostu to jest mega. Źle wpisałam, ale dobra. A nie, chyba dobrze. Ale po prostu to jest według mnie cudowne, jak ludzie po prostu na mnie reagują. Zobaczcie, ja o 12 byłam, a jest 17 i patrzcie, patrzcie, co się stało. To jest po prostu mega dla mnie osiągnięcie, że tyle osób i to jest takimi wysokimi levelami, a ja mam no mały, no przyznajcie po prostu. To jest dla mnie mega tak mało osób? No dobra. I jakoś award jeszcze mi pewnie nabiliście, albo nie, ja sama nabijam. I w ogóle do jutra macie czas do konkursu. Zdobądź 10 love na artbooku. Dziękuję bardzo. I 16 wiadomości już przed chwilą czytałam, tylko dam ci mam nadzieję, że się spodoba. Jezu, dziękuję, ale nie musicie. Jezu, nie musiałaś. La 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 la, co się stało?
Dobra, myślę, że nagrywam. Oj, nie tutaj. Nagrywam. Tak. Okej, zobaczymy, jaki prezent dała mi Melody. Melody 1, 2, 3, 4. Czekajcie. Okej, już jestem, musiałam poprawić. Tak, znowu nagrywam, jak widzisz. Okej, więc mega dziękuję. Jezus! Ale dlaczego? Ale jak to się stało? Ale ja patrzyłam to dzisiaj, bo ja wczoraj otwierałam kilka. Dobra, więc to będą mega prezenty. Dziękuję Melody 1, 2, 3, 4 i bardzo Cię pozdrawiam. Dziękuję za... Chyba mam takie włoski, ale mega Ci dziękuję, bo są bardzo ładne. Dziękuję Ola Kola 987. Pozdrawiam Cię i dziękuję. Dziękuję za deskorolkę. Pozdrawiam Wiki Marlena 01092007. I dziękuję za bluzeczkę. Bardzo ładna. A, i tu sobie wysłałam te włosy, bo to jest moje drugie konto, wiecie zresztą. No, bo ja tam wysłałam, żeby mieć jakieś włosy, a tam sobie kupiłam, więc oddałam tak jakby sobie. I zobaczę, czy mam te włosy, bo nie wiem. Znaczy w sensie ja to dostałam. Teraz takie dostałam. Ale one są śliczne, chyba nie mam takich ładnych. No nie, nie mam. A czekaj. Nie, czekajcie, nie mam. Bardzo dziękuję za wszystkie prezenty, miło mi bardzo. Ojej, Jezus, przepraszam, tam mi pika Messenger. Tak pozdrawiam wszystkich. Jezu. Mhm. Wiem, ale już mnie nie Bardzo dziękuję za wszelką troskę. Czekajcie. O, tu pisali mi o tym właśnie. Chwileczkę, gdzie to jest? O, ludzie mi takie miłe rzeczy piszą, na przykład: kocham twoje odcinki. Jestem twoją największą fanką. Jak będziesz nagrywać, to pokaż to, co piszesz. Także naprawdę. Nie, czekaj, już tu kilka osób takich było. O, oglądałam cię na YouTubie. Wiele osób, naprawdę. Gdzie to jest? Ale o, tu ludzie mi piszą naprawdę miłe komentarze, co o nich mówiłam w filmikach. Hejka, nagrywasz filmiki, tak, ja ciebie oglądam, fajne, jesteście naprawdę bardzo mili. I mam tysiące tego typu słów i jest mi naprawdę bardzo miło, że ktoś mnie lubi tak naprawdę, ktoś mnie ogląda, bo te 220 subskrypcji nie jest znikąd, ono jednak wy wszyscy, wy moje statusy ten lowkujecie, nie wiem dlaczego, ale po prostu ja was tak bardzo kocham. To jest niby zwykła gra, ale jestem twoją fanką. Także naprawdę, naprawdę mega, mega, że jesteście ze mną przez ten cały czas, bo to tylko 3 miesiące, tyle subskrypcji, tyle łapek w górę. To jest dla mnie naprawdę coś wielkiego, naprawdę. Okej. Tak właściwie to nie wiem, co będziemy robić. Będziemy na pewno pozdrawiać. O, pozdrawiam Olka, więc piękne 2, 3, 3. O Jezu, chwileczka. Także no. Tak, pozdrawiam na końcu. Kurczę. O, nie, ale niżej. Trochę. Dobra, niech będzie.
Tak, pozdrawiam na końcu. Znaczy, jak ktoś pisze, to mnie pozdrowisz, a ja mu nie napiszę, to jest oczywiste, że ja go pozdrowię. Bo pozdrawiam wszystkich. Dobra, niech będzie tak z tym. Napisałam coś olejnika. O Boże, no to jest takie dla mnie mega osiągnięcie mieć tak tyle. W ogóle tu mam już 220, ja to tak zaokrągla. A filmików nie mam w sumie dużo. Chociaż nie, dobra, mam dużo. No, za te 3 miesiące to tam. Jezu, lola, ola, lola, ola. O Jezu, chciałam cię przyjąć. O nie. Ojej, dziękuję za prezent. To już raz, raz, dwa, trzy, cztery, piąty prezent w tym odcinku. Przez jakiś czas chyba nie będę otwierała prezentów i nagrywam wielkie prezenty. Mega prezenty, to znaczy, ale jeżeli macie ochotę dać mi prezent, to ja będę miała na pewno ochotę go odebrać. Dziękuję za torebkę. O, miła mi Wika znika. Dobra, już 10 minut nagrywam, to ten to. Pozdrowię szybko. Okej, lecimy. Pozdrawiam Wika z Nika 578. Pozdrawiam Czarna Amelka. Pozdrawiam Hania Uk. Pozdrawiam Olka się Piękna 233. Pozdrawiam Melody II 1 2 3 4. Pozdrawiam Sandalki z Kosiej Pałki. Pozdrawiam Black Princess. Tutaj autografy ludzie mi rozdają. Ja pierdziu. Dobra. Tak, i w tym odcinku tylko tyle. O, to chyba, no to pozdrawiam Niki 445 serduszko, Raven, Q, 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 Q. Dobra, nie wiem ile tam jest, chyba 4. Co? Sexy baby. Cześć mała. Cześć mały. Boże, w ogóle jaki nick. Że ludzie się nie wstydzą. Ojej, lampka na mnie spadła, bo to takie mam lampki przy łóżku i jedna się popsuła. I na mnie spadła. Dobra, więc to już będzie koniec tego filmiku. Już to przecież skończyłam nagrywać, żeby ludzie mi nie pisali hej, ty, po 5 minut po nagraniu.
Dobra. Już będzie tak odruchowo, chyba nawet napisałam to XD już. Spróbuję wsadzić tą lampkę. Dobra, jakoś się udało. Okej, i to już będzie właściwie koniec tego filmika. <laughs> Do zobaczenia w następnym i pa pa. I jeszcze raz dziękuję za 200 subskrypcji.